Cześć, witajcie. Chodzę dzisiaj z takim vlogiem, choć akurat we vlogi to jestem słaba. I nie będzie tu nie wiadomo czego, bo raczej zwykła codzienność. Został mi miesiąc do porodu, także trochę robię tutaj w domu takie generalne porządki. Uruchomiłam przez to też trochę swój profil na Vinted. No i jak widać, coś tam troszeczkę się sprzedaje. Na początku tygodnia poleciała Alba Lenki. Teraz sprzedaję jakieś tam kosmetyki, które dłuższy czas u mnie leżały. Możecie zobaczyć moje porządeczki, bo apteczka już gotowa. Witajcie w piątek. Jak widzicie, pogoda całkiem nieźle dopisuje. A tu czeka już łóżeczko na bąbla.
Skończył, tak, na pewno się skończył, już był finał. No i co, zaraz sobie przejdziemy do kolejnego odcinka, zobaczymy, co nas tym razem czeka. Tego też jestem bardzo ciekawa. Zaraz się może dowiemy więcej, nie wiem, ale co też ważne, tutaj jest powiedziane, że Karolina już schudła ponad 20 kg. Wow, super, gratulacje. I osobiście Wam powiem, że ja za Karolinę trzymam bardzo. A ty zaczniesz to popychać, no to zaraz upadnie i ten lód się pokruszy. No to po co popychasz do jasnej cholery? Jak jest stabilnie, to niech zostanie stabilnie. Więcej warzywa i tyle tam mieliśmy. Na lasagna to było tylko z nazwy, bo tam makaronu lasagna to w ogóle nie było. Tylko cukinia udawała ten makaron.